No mamy godzinę. Niech ja przełączę. piętnasta dwadzieścia cztery. Tak. No i chciałem wam pokazać jeszcze jednego kotka, który tu się schował, a dawno już nie pokazywałem. Którego rejonem jest oddział numer cztery. Tutaj, tutaj rządzi Margolcia. Ona tu pilnuje, jak tu inny kot wejdzie, to zaraz jest szuruburu pościg, wyścig na dochodzenie. I proszę, zaraz zobaczycie. Widzicie? O, jest. Jest Margolcia. Kicia. Margolcia, kiciulka. Lubisz tak? Nie, w cieniu, pod krzaczkiem. No koty strasznie lubią pod krzaczkiem. Latem. Maciek świętej pamięci. Maciek świętej pamięci to tam zawsze pod tymi krzakami leżał sobie. Całe dnie, a nawet całe noce. Tak mu się to podobało.